Leo Messi z pięknym golem przeciwko Benfice. Błąd Szczęsnego całe szczęście nie zaważył na wygranej Juventusu. AC Milan bez wiary przegrywa z Chelsea. Erling Haaland udowodnił po raz kolejny, że jest niesamowity. Tym razem dwa razy pokonał Kamila Grabarę. Piłkarz Realu Madryt wcina pizzę po spotkaniu. Strajk w Bayernie Monachium. FC Barcelona przeżywa pojedynek z Interem, a Paulo Sousa został odrzucony. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Pamiętajcie, filmy prawie codziennie o godzinie 6 rano, dlatego kliknijcie dzwoneczek, dołączcie do nas i otrzymujcie powiadomienia o każdym kolejnym filmie. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 otrzymujecie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. Dzisiejsze podsumowanie meczów Champions League rozpoczynamy od pojedynku Juventusu z Maccabi Haifa. Stara Dama wygrała 3-1. Udziału w tym meczu nie wziął Arkadiusz Milik. Polak całe spotkanie spędził na ławce rezerwowych. Za to w bramce Juve wystąpił Wojciech Szczęsny i ta jedyna stracona bramka obciąża jego konto. Polak niepotrzebnie wyszedł z bramki, nie udało mu się odebrać piłki i rywal wpakował ją do pustej bramki. Całe szczęście to nie zaważyło na ostatecznym rezultacie. Leo Messi zdobył gola, ale jego drużyna nie wygrała. Benfica przed własną publicznością zatrzymała Paris Saint-Germain, a ich rywalizacja zakończyła się remisem po 1. Messi zdobył gola w minucie 22 po cudownym uderzeniu z pierwszej piłki. Co interesujące, to było to jego 127. trafienie w najlepszej lidze świata, a do tego Benfica była 40. klubem, przeciwko któremu Messi zdobył gola w tych rozgrywkach i jak się pewnie domyślacie, jest to absolutny rekord. Chyba najciekawiej zapowiadał się pojedynek Chelsea z AC Milanem, ale pomimo trzech bramek to to spotkanie było po prostu nudne. The Blues pewnie wygrało właśnie 3-0, jednak na boisku nie mieli godnego przeciwnika. AC Milan podszedł do tej rywalizacji tak jakby po prostu bez wiary i zdecydowanie wczoraj to nie był ich dzień. Trafił Fofana, Aubameyang oraz Reece James, który ostatnio prezentuje się naprawdę z dobrej strony. Tak jak ostatnio powiedziałem, Manchester City dokonał demolki kolejnego rywala. Tym razem na ich drodze stanęła FC Kopenhaga. Obywatele poradzili sobie z duńską ekipą, wygrywając pewnie 5-0. W bramce gości zagrał Kamil Grabara i pomimo wpuszczenia 5 bramek został uznany za najlepszego zawodnika swojej drużyny. Udało mu się obronić aż 12 uderzeń rywali. Warto nadmienić, że to był debiut polskiego bramkarza w Champions League. Jego koledzy prezentowali się zdecydowanie gorzej i to raczej ich należy obwiniać. Aczkolwiek grali z drużyną prowadzoną przez Pepa Guardiolę, to czego mieliśmy się spodziewać. Gole zdobywał nie kto inny jak Erling Haaland. Wspaniały Norweg wczoraj dołożył kolejne dwa trafienia i w tym momencie zdobył więcej bramek w Champions League niż na przykład Luis Suarez. Oprócz norweskiego piłkarza trafiał jeszcze Alvarez oraz Mahrez, a jedyna bramka była samobójcza. Wracając jeszcze na chwilę do Haalanda, to łącznie w Champions League zdobył już 28 bramek, a zagrał zaledwie 22 spotkania.
Jeżeli tak dalej będzie trafiał, to pobicie rekordów Lewandowskiego, Messiego czy Cristiano Ronaldo nie będzie dla niego żadnym problemem. Z taką skutecznością wszelkie możliwe rekordy będą należeć tylko do niego. Real Madryt poradził sobie z Szachtarem Donieck, ale bez problemów się nie obyło. Piłkarze prowadzeni przez Carlo Ancelottiego wygrali 2-1. W 28 minucie prowadzili 2-0 po golach Rodrigo oraz Viniciusa. Nim zakończyła się jednak pierwsza połowa, to goście zdobyli bramkę kontaktową. Było to jednak ostatnie trafienie w tym pojedynku. Udziału w tym meczu nie wziął Antonio Rudiger. Całe spotkanie spędził na ławce rezerwowych, ale po meczu pozwolił sobie na pizzę. Taka fotka obiegła internet. Na pewno musiała być dobra. Co więcej, po zakończonym meczu publiczność na Estadio Santiago Bernabeu oklaskiwała drużynę z Ukrainy. To bardzo ładne zachowanie z ich strony. Ciekawy pojedynek odbył się w Hiszpanii. Sevilla przegrała 4-1 z Borussią Dortmund i tym samym zaliczyła kolejny fatalny występ w tym sezonie. W lidze im totalnie nie idzie i nic lepiej nie jest w rozgrywkach UEFA. Wczoraj pierwszą połowę zakończyli już przegrywając 3-0. Był to fatalny występ i nic nie zapowiada, aby sytuacja w tym hiszpańskim klubie miała się poprawić. Cztery bramki zobaczyliśmy w pojedynku rozpoczynającym się przed godziną 19. RB Lipsk zdobyło 3 punkty po wygranej z Celticiem 3-1. Pierwsze trafienie w tym meczu padło po kontrze i tym samym gospodarze zakończyli pierwszą połowę z jednobramkowym prowadzeniem. Po zmianie stron fatalnie zachował się Joe Hart. Angielski bramkarz podał piłkę prosto pod nogi rywali, którzy skorzystali z takiego prezentu. Pierwszą wygraną w Champions League odnieśli piłkarze RB Salzburg. Skromnie, bo 1-0 pokonali Dinamo Zagrzeb. Jedyna bramka w tym meczu padła po rzucie karnym w minucie 71, ale goście walczyli o remis i to udało im się w doliczonym czasie gry. To trafienie jednak nie zostało uznane, a Kamil Piątkowski całe spotkanie spędził na ławce rezerwowych. Tak po trzech kolejkach Champions League prezentują się grupowe tabele. Grupa A to Napoli, Liverpool, Ajax oraz Glasgow Rangers. Grupa B Klub Bruges, FC Porto, Bayer Leverkusen oraz Atletico Madryt. Grupa C Bayern Monachium, Inter, FC Barcelona oraz Victoria Pilzno. W grupie D prowadzi Sporting, dalej Tottenham, Eintracht Frankfurt i Olympique Marsylia. Grupa E to Salzburg, Chelsea, AC Milan oraz Dinamo Zagrzeb. W grupie oznaczoną literką F przewodzi Real Madryt, dalej Szachtar Donieck, RB Lipsk oraz Celtic. Grupa G to Manchester City, BVB, Sevilla oraz FC Kopenhaga, a grupa ostatnia, czyli ta oznaczona literką H, tam prowadzi Paris Saint-Germain, Benfica, Juventus oraz Maccabi Haifa. Tego jeszcze nie grali. W Bayernie Monachium mamy strajk. Co prawda nie chodzi o piłkarzy, bo oni trenują, ale o kucharzy, którzy ostatnio nie stawili się do pracy. Powodem jest to, że od przeszło 3 miesięcy nie otrzymali wynagrodzenia za swoją pracę. Okazuje się, że jednak Bayern Monachium jako klub za tą sytuację nie jest odpowiedzialny. Oni wykonują przelew do firmy szefa kuchni Bayernu, czyli na konta pana Alfonsa Szubeka.
On po otrzymaniu wynagrodzenia z Bayernu powinien zapłacić swoim pracownikom, ale od 3 miesięcy tego nie uczynił. Okazuje się, że jego firma ma kłopoty prawne, a powodem jest to, że ponoć uchylali się od płacenia podatków. Kwota możliwego oszustwa nie jest mała, bowiem wynosi aż 2 miliony euro. Gdy klub dowiedział się o tej sytuacji, zapewnił, że kucharzom zapłaci z własnej kieszeni, a następnie będzie już samemu dochodzić swoich należności z firmą szefa kuchni pana Szubeka. To bardzo dobre zachowanie klubu, szczególnie pod względem marketingowym. Z drugiej strony to te wynagrodzenia kucharzy są najmniejszym problemem, jakie w tym momencie ma Bayern. W Barcelonie nie opadły emocje po meczu z Interem. Decyzja sędziów po analizie VAR była szokująca i nieprzyznanie rzutu karnego za zagranie ręką wzbudza wielkie emocje. Więcej na ten temat mówiliśmy we wczorajszym filmie, na który Was serdecznie zapraszam. W każdym razie dziennikarze w Hiszpanii donoszą, że piłkarze Blaugrany dalej nie mogą się pogodzić z decyzją arbitra i nazywają to jedną wielką kradzieżą. Za wideo powtórkę w tym meczu odpowiadał Holender Paul van Boekel. Możliwe jest, że klub wystosuje prośbę do UEFA, aby ten sędzia już nigdy nie prowadził meczu z ich udziałem. Ostatnio dużo słyszymy o konflikcie Cristiano Ronaldo z Erikiem ten Hagiem. Dziennikarze podają, że Cristiano Ronaldo po mundialu zrobi wszystko, aby opuścić Manchester United i po prostu grać, gdyż pod wodzą holenderskiego szkoleniowca nie dostaje minut na boisku. Na konferencji prasowej przed meczem z Omonią Nikozja w trzeciej kolejce Ligi Europy znów Erik ten Hag zabrał głos w sprawie Portugalczyka i mówił o jego sytuacji. Nie widzę tutaj żadnego związku, że nie wyszedł na boisko, gdy przegrywaliśmy 4-0. Nie wprowadziłem go ze względu na szacunek do jego kariery. Nie ma to nic wspólnego z przyszłością czy zimowym okienkiem. Nie widzę, aby był niezadowolony. Cristiano jest zadowolony, dobrze trenuje i podoba mu się tutaj. Chyba tymi słowami zdementował też plotki o odejściu Portugalczyka w zimowym okienku transferowym. Ciekawie, czy doczekamy się jakiegoś wyjaśnienia ze strony samego zainteresowanego. Wczoraj media podawały, że Paulo Sousa spotkał się z działaczami Interu Mediolan w jednej z restauracji. Mieli oni omawiać tam szczegóły ich przyszłej współpracy, ale dziś dostajemy już w zupełności inne informacje. Działacze Interu mieli być bardzo rozczarowani i zawiedzieni po spotkaniu z Portugalczykiem i z miejsca odrzucili możliwość jego zatrudnienia. Teraz Paulo Sousa i jego sztab szkoleniowy z nadzieją spogląda w kierunku innego włoskiego klubu, czyli Hellas Verona, który również był, a raczej jest zainteresowany jego usługami. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W meczach Ligi Europy zobaczymy kilka ciekawych pojedynków. Między innymi wspomniany już mecz Omonii Nikozja z Manchesterem United. Arsenal przed własną publicznością podejmie Bodo Glimt. AS Roma zmierzy się z Realem Betis, czy Rennes zagra z Dynamem Kijów. W Lidze Konferencji Europy zmierzy się Lech Poznań z Hapoelem Beer Szewa.
Belgijski Anderlecht stanie naprzeciw West Hamu United, czy piłkarze Villarrealu podejmą Austrię Wiedeń. Na dzisiaj to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi bardzo miło. Wpadajcie na mojego Instagrama oraz na Twittera, linki macie na dole w opisie tego filmu. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu, gdzie mówimy o wielkiej kontrowersji w meczu FC Barcelony. Dziękuję za oglądanie do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!